Siema, z tej strony GryzaQ i to jest kolejny odcinek na moim kanale i trochę długo się nie widzieliśmy, muszę przyznać. No i chciałbym na początku właśnie wyjaśnić, czemu tak je, to wygląda teraz po tym filmie Mixesworlda, że mikselowy YouTube umiera, z czym się w sumie zgodzę. No to ja ogólnie no brak czasu. Brak czasu jest moim największym problemem obecnie, ponieważ poświęcam czas dużo bardziej innym rzeczom niż teraz skupiam się na nagrywaniu. Mam nadzieję, że to się zmieni. Znaczy już wiem, że nigdy nie będę nagrywał tak regularnie jak kiedyś, ale chciałbym nagrywać po prostu regularniej niż jeden film w miesiącu, bo tak właśnie wygląda listopad. No i co? No i ogólnie film dzisiejszy <laughs> miał być miesiąc temu, ponieważ miał być coś specjalny film na Halloween, ale no w Halloween byłem chory, a później to miałem przesunąć na dzień, dwa, trzy dni później, cztery, pięć i sześć dalej. No i w końcu jest teraz. No sorry, że tak wyszło, ale no tak to wyszło, no. No mówię, brak czasu i ten, dobił mnie. Ale dobra, ogólnie to mam kilka, to mam dwóch i niespodziankę. Mam dwa miksele niespodziankę przygotowaną, więc może zacznę od pierwszego. Tak on wygląda. Jest on dosyć ciekawy, ponieważ nie ma on takich klasycznych oczu. To jest taka podstawka, zrobiłem. A ogólnie on jest takim duchem. Jest taki cały ciemny i ma takie złote detale. Z tyłu wygląda tak. Mi się ogólnie podoba, mimo że no trochę za bardzo odjechałem chyba od y, takiej koncepcji mikselowej, ale w sumie im bardziej oryginalne, tym lepiej chyba, nie? Nie, no mi się podoba ten duch. Te złote dobrą robotę robią elementy. W jednej, w tej ręce jeszcze trzymam taki customowy, yy, customowy taki, nie wiem, jak kosę taką customową. O, tak to. W ogóle ładne tło, co nie? W sensie, dobra, to, to jest brzydkie. Ale dobra, następny jest taki kościany szkieletor. Chciałem właśnie zbudować coś takiego, miał być sam biały, ale cały biały. No i pomyślałem, że cały biały mi się kojarzy tylko z kośćmi, więc zrobiłem takiego typka. Ogólnie na początku ten łeb to jest chyba największy, nie wiem, jest taki jakiś dziwny. Choć w sumie jeszcze pokażę, że tak wygląda z każdej strony.
No, taki podłużny. Nie wiem, duch mi się o wiele bardziej podoba, ale ten też nie jest zły. Te szkielety, które tu są, fajnie, że tu są, bo one też tutaj poprawiają trochę. Tu mają elementy zębów, jak widzimy nawet. Nie wiem, czy to jest zęby, czy kości, czy teraz powiedziałem zęby, wcześniej kości. Może, no dobra, jak są szkielety, to raczej kości. Jeszcze ma taki mieczyk z kości zrobiony, no i tutaj takie łańcuchy. Tu ma takie oczy. Te czarne to są oczy jakby, a nie te, nie te study. To jest paszcza. No, tak to wygląda. I, no i niespodzianka. Czekaj, może tak to zrobię. Niespodzianką, jaką ma być, to se przerobiłem takiego, bo już go dawno przerobiłem w sumie, nie? No i sobie tak leżał na półce, pomyślałem, a dobra, jak sobie go wstawię, o. Może ktoś będzie wiedział, o co chodzi, albo chociaż połączy kropki. Ale to s... ja, ja się domyślam, kto by mógł, ale dobra, nie gadam więcej. Slambo w takiej właśnie przejętej czerwonej wersji, takiej carnage'owej, bo w sumie to są elementy od tej postaci. Ale ogólnie fajnie wygląda, mi się w sumie podoba, ale to jest taki bonus. No i co? No i to chyba tyle, no mam nadzieję, że regularność się poprawi, tak? I wrzucam pierwszy film w listopadzie, więc e, szacun dla mnie. No i co? No i widzimy się w następnych. E, siema.